Kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. O Jezu, skąd? Skąd? Ej, no weź jeszcze aplikację z tym. Ej, i dzisiaj ogólnie robimy sobie domek dla mojej nowej rodzinki w Toca Boca. No i tak ogólnie no. Bierzemy tą willę, tylko że w sumie to miejsce wiem, gdzie chciałam. Tutaj będzie nasz domek, o tutaj. Budujemy go, zobaczcie sobie, gdzie on będzie wyglądał w ten czas. No i po prostu będziemy sobie meblować. No i po prostu będzie part 2 też na pewno może jutro, może pojutrze i part 3 chyba też zrobimy, nie wiem. Więc no po prostu przechodzimy już za chwilkę do meblowania. Dobra, jestem tutaj, ale ogólnie tego nie będę meblować, to potem sobie tam na spokojnie sama mebluję. I tak, dobra, to usuwamy już, bo to nam nie będzie potrzebne. I tak, okej, najpierw bym chciała tutaj zrobić tak trochę pralni. Okej, dobra, na przykład tutaj będzie pralnia. I na tych pralkach położymy tutaj taki kosz i po prostu tam wrzucimy różne płyny po prostu do prania, taki płyn do kibelka jeszcze. No po prostu takie środki chemiczne, można to tak nazwać. I na przykład tak. Dobra. I jakby co, to dobra, nieważne, bo ogólnie pies mi wleciał do domu. <clears throat> Musiałam go wziąć do tego miejsca tam, gdzie on po prostu śpi. No dobra. I tak, ogólnie pozdrawiam kanał Tatiana Kopala. I po prostu ma kolejną nową piosenkę. <clears throat> Ja po prostu już 2 dni temu ją opublikowałam, no ale po prostu ja ją dopiero dzisiaj zauważyłam. Znaczy no wczoraj ją widziałam, ale dzisiaj dopiero ją włączyłam. I po prostu bardzo pozdrawiam. Kolejna piosenka, gratulacje, dobra. I tam przykład, no dobra. <coughs> Co mi? Ej, dobra, jestem już ogólnie, zmieniłam miejscówkę. I tak, dobra, no przechodzimy do tego meblowania, bo my tutaj raczej to gadamy już ile? 2 minuty już gadamy, więc no. Dopiero tak mamy mało umeblowane. Jeszcze dużo mamy ogólnie meblowania. I chciałam powiedzieć, że to jest mój drugi sezon Toki Boki, więc fajnie. I to jest jakie tutaj... Ej, dobra, to by tutaj pasowało moim zdaniem. Bo to będzie pasować do tych pralek. Albo i takie. Ale to takie nie będzie tutaj pasować.
No dobra, damy takie. I nieważne, no tak. Na przykład tutaj damy jeszcze o taki. Jakby, przepraszam za odgłosy w tle. Takie po prostu, no na klucze to będzie. I taki alarm, że po prostu wiecie, można było otwierać te drzwi. I tak, dobra, na przykład tutaj damy jeszcze taki jeden koszyczek, bo tam po prostu będziemy mieli klucze. No, że po prostu wiecie, no tam każdy będzie miał klucze. Czyli tak, dobra, na przykład tutaj będą mojego męża te będą. Te będą mojej córki jednej. Nie mogę ich wyjąć. Jezu, poczekajcie, bo mi włosy strasznie wpadają. O, dobra, mam. Takie tutaj będą mojej córki. Te będą takie zastępcze, bo nie wiem kogo. I dobra, jeszcze jakieś moje muszą być. A dobra, to moje będą te, niby jakby były, to moje będą te z serduszkiem. Te będą moje córki, te takie niby zastępcze, ale już nie są zastępcze. I dobra, nieważne, za chwilkę wracam. Okej, dobra, kochani. Jestem już i tak, chciałabym tutaj dać jeszcze takiego kwiata, bo tu będzie pasował. I tak, na przykład jeszcze jakiś obraz. Obraz mógłby być o ten, bo tutaj by ładnie wyglądał. I dobra, o ta, okej. Dobra. Na przykład taka jeszcze jedna malutka półeczka. I następnie tak, jakiś mały dywanik. Znaczy, no nie jest taki, nie będzie mały. Na przykład taki dywanik. Dobra. I co tutaj na przykład możemy jeszcze dać? Jakoś mi tchu trochę dzisiaj zabrakło na tym odcinku. Nie wiem, co mi się dzieje. Dobra, kochani, tak. Damy tutaj jeszcze, nie wiem co, albo i chyba nic. <clears throat> No chyba tyle, co? Dobra, dam po prostu, wiem, teraz jestem ogólnie, patrzcie, zdziwiliście się, pewnie zdziwiło was dzisiaj moje zachowanie, bo ja zawsze tutaj na przykład dałem jakąś kanapę, pufę, żeby było tak ładnie nawalone, a teraz już wiecie, nie jestem taka, że nie, już tak za bardzo nie nawalam na te domki, bo zdecydowało mi się, że to nie jest tak znowu ładne. Tutaj co byśmy mogli dać? A dobra, nie wiem. Poczekajcie. Dobra. Okej, to może tutaj będzie, nie wiem co. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. A dobra.
Damy tu fotel. <laughs> Wiszący, wiem, jestem szalona. No, a tak zdecydowałam, że będzie mi tu pasował. Dobra, tutaj bym chciała dać jakieś po prostu może posłanie dla psa, kota, ale my ogólnie będziemy mieli dużo tych zwierząt, więc najlepiej będzie chyba moim zdaniem dać o taki. I tu jeszcze takie, żeby coś tam, żeby ktoś też mógł spać. Jeszcze jakieś spinaczki dla moich kotków, no dla naszych rodzinnych kotków. I tak, dobra, na przykład tutaj taki drapak. I takie po prostu jeszcze jedno miejsce dla jakiegoś zwierzaka. Dobra, ale ogólnie teraz jeszcze jakieś tapety bym tutaj pozmieniała. Na przykład na te, wiecie, na te takie drewniane, drewniane, drewniane. Albo i nie. Mam tutaj... Nie, no dobra, jest okej. Jak dodamy tutaj oświetlenie, to będzie też oświetliło i cały czas się dzisiaj jakoś wiercę, nie mogę przestać się wiercić. Cały czas się dzisiaj wiercę. Więc pewnie będziecie słyszeć trochę zagłuszeń. Okej, dobra, taki bluszczyk. Tu jeszcze położę. I dobra, tak. Okej, dobra. Takie dwie lampy. Tutaj jeszcze takie... Chyba że po prostu moglibyśmy dać te takie panele takie same jak ta ściana. O Jezu, telefonie, co ty robisz? Okej, dobra, ładnie będzie to wyglądać, tylko ja bym tutaj jeszcze dała o taki tost. No i jest gotowe już tutaj wszystko. Tak myślę. Jak dodamy pewnie tutaj dodatki, to będzie tu jeszcze ładniej wyglądać. Tylko wiecie co, tak postanowiłam, że tu bym chciała dać taką półeczkę. Nie wiem po co, ale tak po prostu, żeby tu leżała. Bo chyba tutaj będzie mi pasować. Tak jakoś czuję. I dobra, następnie tutaj chciałam dać o takie jakby pufy. Bo tutaj po prostu, o, tak na przykład. Jak to ładnie wygląda. Ej, pomyślałam o tym i na przykład tutaj. Tylko że ja zawsze tak byłam przyzwyczajona do dużego telewizora. Dobrze, dodamy sobie duży telewizor, taki będzie. O, tak to będzie ładnie wyglądać. Okej, i na przykład jakiś regał? Chyba raczej nie. Ale dobra, może na przykład jakiś obraz, bo ja widziałam ogólnie taki duży obraz tam był. Ile już to nagrywam? 8 minut, prawie 9.
Czasami tak sobie tak po prostu patrzę na tą aplikację nagrywania ekranu. No po prostu muszę sobie zobaczyć, ile już nagrywam. Mnie to czasami ciekawi. Dobra, taki bluszczyk. Może jakiegoś kwiata ładnego. Ogólnie to już jest mój nowy ulubiony kwiat. O ten, bo on jest nowym kwiatem i po prostu mi się strasznie spodobał i tak po prostu no. Mega mi się teraz podoba. No i ja go użyłam jako jednego z najładniejszych. Wy pewnie macie jakieś inne ulubione, ale jeśli macie takiego samego jak ja ulubionego, to piszcie w komentarzach serduszko. Serduszko pomarańczowe. Okej. Ja ogólnie chciałam przekazać jedną wiadomość do jednego kanału, który się nazywa Hi Paula. Po prostu podobno, no nie będę mówić tej historii, bo ona może nie chce, żebym tego mówiła, ale po prostu powiem, że zbanowali konto. I Hi Paula, powiem ci, że odzyskasz na pewno wszystkich widzów. Jeśli będą wiedzieli po tym samym profilowym i miniaturce, to po prostu na pewno cię rozpoznają i do ciebie wrócą, więc nie musisz się przejmować. Wiem, że to było pewnie trudne dla ciebie, jak się zbanowali, no ale mam nadzieję, że odzyskasz tych widzów. Właśnie ci takiego komentarza pisałam, więc jak nie zobaczyłaś, ale zobaczyłaś, bo nawet mi przypięłaś serduszko, więc super, dziękuję bardzo, pozdrawiam jeszcze raz. Okej, dobra, tak. To bardzo miłe być pozdrowionym we filmiku. Ja kiedyś zostałam raz pozdrowiona od Wiki Wiki Króliczek. No i ją też pozdrawiam, bo ona mnie pozdrowiła. I taka zasłona. Jezu Boże. Nie wiem, jak się usudowić. Nie wiem, co robić. Dobra. Ale ładnie to wygląda ten domek. Ciągle jeszcze. Zapraszam na ten najnowszy teledysk Tatiany Kopali. Baby. Okej, dobra, jakieś dwie półeczki postawiłam. I tutaj bym chciała dać... Ej, właśnie. Tu może książki tam. Bo wiecie co? No ale nie tak, bo to znowu dziwnie wygląda. Będzie. Ale dobra, to tak. Poczekajcie chwilę. Ej, ogólnie wracamy na chwilę do tego pokoju, bo teraz sobie tak przypomniałam, że fajnie by było dać tutaj taką jedną półeczkę.
I na niej po prostu książki dać i takie coś. Po prostu jak tutaj się siedzi, to można tutaj sobie czasami posiedzieć i przeczytać książki w spokoju, bo jak na przykład w salonie gra telewizja, to żeby jej nie słyszeć. Ej, gdzie są książki, bo ja zgubiłam, a dobra, tutaj są. Ooh, baby. Teraz pewnie będę to śpiewała przez cały filmik. Dobra. Dobra. Okej, i chyba tyle jest gotowe. I chyba tyle wystarczy. Ale jeszcze chciałam tutaj dać jakieś świeczuszki. O, po prostu na tą półeczkę. Na przykład taką. Nie, bo taka nie w moim stylu. Ale za to ta jest piękna, bo ja ogólnie takie lubię. Albo nie, lampa pieskowa. Albo kocia. Nie, dobra, ja jestem team pieski. Piszcie w komentarzach, czy jesteście team pieski, czy team kotki. Dobra. I tak ogólnie tutaj... Ej, no, różowy blacie, skąd ty się tutaj wziąłeś? Nie będę cię tutaj dawać, mimo że ja lubię kolor różowy, to nie będę go tutaj dawać, dlatego że wiecie, no... No po prostu by mi tutaj nie pasowało, bo ja tak bardziej wolę robić takie domki po prostu na białe, po prostu takie drewniane kolory, takie białe i drewniane kolory takie, no bo ja takie lubię. Ok. Tylko tak, może to tu bym bardziej położyła. Dobra. I tak ogólnie, sorki, że się przez chwilę nie odzywałam, no ale się musiałam skupić na tym czymś. I tak, dobra, ogólnie teraz chciałabym dać jeszcze takie coś, bo tutaj ogólnie będzie dla dziecka. Chciałabym dać jedno. W sumie tutaj będę miała dwójkę małych dzieci, no ale tak chyba pojedynczo też się będzie dało je nakarmić. Okej. Ale tak, dobra, no to ja już sama nie wiem, gdzie tutaj to położyć. No dobra, ogólnie jednak trochę mam zmianę planów. Bo wiecie co, bo ja tutaj i tak będę miała 5 osób, więc po co tyle krzeseł tak walić? 5 osóbek.
I w sumie to... Ale nie, dobra, bo to przecież będzie dosyć małe dziecko. Tak, dobra, ogólnie ja nie daję tak... Trochę się ucięłam w głosie przed chwilą. Ja ogólnie nie będę dawała tak dużo krzeseł, bo po prostu tutaj będzie 5 osób w mojej rodzinie. Więc no po prostu tak. O, i jest bardzo ładnie. I tak, następnie tutaj daję mojego ulubionego kwiata, albo wiem, który dam. Ten albo ten. Ten jakoś mi się za bardzo nie podoba. Tam to jest Monstera, czy co to było? Nie pamiętam. Chyba tak. Dobra. No i tutaj niech będzie jeszcze. Albo wiem. Okej, dobra. I już ogólnie tak. Będą tutaj takie dwie zasłony. Albo i tego nie chcę. Bye. Okej. A chciałam tutaj dać jakąś komodę mimo wszystkiego. No po prostu chciałam, żeby coś mi tutaj tak ozdabiało. Albo nie, nie komoda, wiem co tutaj dam. To. Po prostu tak. I tu będzie na tym leżało tak. Lusterka. Mydło. Tak w ogóle to po co mydło? Nie wiem. Ale tak jakoś wyszło. Nic nie poradzę. Ciągle... Dobra, nieważne. Ciągle jeszcze coś tam, coś tam, coś tam. Dobra, co tu można jeszcze dać? Dać. Piszcie, co chcecie odcinek, jak robię moją nową rodzinkę. I dobra, no to chyba tak. Tyle tutaj z tej połówki. I tutaj ogólnie już nie będzie salonu, bo chciałam zrobić kolejny salon, a to by było dziwne trochę. I okej, dobra, tutaj robimy kuchnię. Więc no <clears throat> taka jakby półka, no półka, to jest normalna półka, tylko po prostu taka, no, nie wiem jak to wytłumaczyć. Tutaj jeszcze mam takie miejsce na jakieś po prostu te przyrządy kuchenne. Na przykład niech będzie Jakieś noże, na przykład dwa. O, takie dwa nożu. Takie dwa noże. I coś jeszcze jest na przykład stąd. O, na przykład taki to jest do kotletów chyba. I widelec. Po prostu tak, żeby też coś tam przyprawiać. I tak, taki blat. Ale po prostu damy tutaj jakieś dwa krzesełka. Tak, że jak po prostu goście przyjdą, to żeby też miało sobie gdzieś usiąść i po prostu, żebym tutaj mogła przyrządzać jakieś różne dania, obiadki. I tak ogólnie tu bym chciała dać takie jakby... Tutaj ogólnie chciałabym dać jeszcze kilka rzeczy. Bo po prostu pomyślałam sobie tak, że po prostu tutaj bym dała coś, jeszcze takie jedzenie po prostu to wam tutaj postawię. I podjęłam decyzję, którą potem wam powiem, jak już filmik będzie się kończył, więc... Ale nie przewijajcie do tego momentu, więc oglądajcie naprawdę. I to nie jest taki super... To nie jest super news, ale dla mnie bardzo super. Dla was może nie być super, a dla mnie na pewno będzie super. Ciągle jeszcze. Dobra. Takie placuszki tutaj po prostu. I tak, chciałabym tutaj dać na przykład jeszcze jakiś chleb z awokado. Kto kiedyś jadł chleb z awokado, ten pisze w komentarzach. Ja nie jadłam, ale bym chciała spróbować, jak smakuje, bo potem bym mogła zrobić test i po prostu bym mogła potem wam powiedzieć na filmie, czy polecam, czy nie polecam. Ale każdy ma inne smaki, więc no jak ja polecę, to może na przykład spróbujecie i będzie strasznie dobre. Się pewnie na mnie zdenerwujecie. Ja po prostu zrobię taki test dla siebie, bo nie wszyscy mogą mieć ten sam smak, te same smaki pomieszane co ja. Ale ogólnie teraz podjęłam tutaj taką decyzję, że jeszcze chciałabym dać tutaj takie bluszczyki, które wiszą i taką ładną dekorację nam tutaj robię. Okej. Już prawie wszystko jest gotowe tutaj. Ciągle jeszcze. Okej, dobra, kochani. Ile już to mebluję? Muszę zerknąć. O, 21 minut, długo. Dosyć dobre. Tak. Co się stało z tym krzesłem? A dobra, tu, stąd. Okej. Wszystko już prawie jest, mamy gotowe. Ale na przykład tutaj bym chciała w kuchni powiesić dywanik tosta. Bo po prostu no, będzie tutaj pasował.
Dobra, i tak. Dobra, wszystko jest gotowe, tylko po prostu tu chciałam dać jeszcze taki jeden regał. To on będzie po prostu tutaj w tej części kuchen, będzie tutaj w tym po prostu jakby no tym takim przedzielonym jakby, nie wiem czym. Po prostu będzie tutaj tak przedzielone, ale to po prostu będzie do kuchni, bo ja tam będę musiała położyć jakieś po prostu te pudełeczka tam będę musiała położyć i w tych pudełeczkach będę musiała tam mieć, wiecie co? Tam będę musiała mieć jakieś, no te szklanki, talerze, kubki, no wiecie o co chodzi, więc za chwilkę się widzimy, jak już po prostu uzupełnię trochę te pudełka puste, żeby po prostu je zapełnić. Dobra, nie zapełniłam tak za bardzo, bo jeszcze troszkę sobie tutaj razem zrobimy. Czemu to? No nie, wszystko mi się zaraz zepsuje od tej głupiej szklanki i kranu. Ej no. No i to znowu noc się zrobiła, masakra po prostu, dosyć. I przepraszam ogólnie za to, że wcześniej po prostu nie było tak długo filmów, ale no po prostu nie miałam czasu nagrywać, po prostu nie znajdowałam dla siebie wolnego czasu. I tak jakoś wyszło, ale teraz po prostu nadrobimy sobie tamte filmy, więc no teraz będzie prawie codziennie odcinki będą, żeby po prostu nadrobić tamte filmy. I tak, już jest prawie wszystko. O Boże. Nieważne co. No znowu się otworzyło jeszcze ta noc. Okej. I tak, tutaj bym chciała dać lampę, taką po prostu, żeby oświetlało to po prostu, jak będziemy jeść. Moje biedne słoneczko, zasłoniłam je tą lampą, ale widać chociaż mu uśmiech. Dobra, no to tak, tutaj takie dwie lampeczki i tu to samo. No weź lampą, nie denerwuj mnie tutaj czasami. Dobra, wszystko pozaświecam. No i tak, kochani, mamy już tutaj wszystko gotowe. Tu jeszcze została nam łazienka i na przykład jakiś biuro dla taty. Możemy tutaj zrobić, o Jezu, możemy tutaj zrobić. No po prostu chciałam tutaj zrobić biuro dla taty, bo po prostu na górze będzie sypialnia rodziców, więc no kochani. Już skończyłam ogólnie meblować, to byłoby na tyle. Ogólnie umeblowaliśmy dużo, umeblowaliśmy 3 pokoje, ale żeby tak podzielić te zieloną tutaj kuchnię, salon, jadalnię to połączone, to tak to umeblowaliśmy, nie no, 2 umeblowaliśmy pokoje, ale tak żeby podzielić, no to 4 umeblowaliśmy pokoje, więc no to dosyć dużo. Jutro będzie kolejna część meblowania, jak po prostu będziemy meblować Łazienkę, to biuro dla taty i po prostu pokój rodziców, a już w ostatniej części będziemy malować pokój dla moich dzieci, więc zapraszam Was na te części, które jutro się pojawią. No i to na tyle w tym odcinku, kochani. Zostawiacie łapki w górę za subskrypcją. I czemu mi znikają suby? Widzowie, czy wy macie coś tam z tym związanego? Subskrybujcie, widzowie, subskrybujcie, błagam was, bo lecimy po 1K, kochani, więc no, bye.